Siema, z tej strony ja Marcel, a dzisiaj mamy...
Elo, elo!
Dzisiaj ze mną jest Gucia i Stefan.
Ejo!
A dzisiaj kupujemy oferty 2, 4 megaboxy i jeszcze 3 do.
A dlaczego takie słabe rzeczy są no w tym, no? No,
Ale nie, najpierw kupujemy megaboxa. Piąteczka, no tradycyjnie.
piąteczka.
No tradycyjnie nic.
Nic, nic, nic. Piąteczka, no. Kolejny mega box.
Piąteczka. Jak nic z tego nie wyleci, to ja chyba się posram.
No nic, bo ja mam małe szanse i zobaczcie, jakie to są szanse.
Tak, już nie masz szans. Dobra, widzowie. Nie wiem, co mamy robić.
Nic nie mamy.
No mówiłem.
Widzowie, widzowie!
Dobra, no.
Widzowie!
Kupujemy po prostu klasę. Klasa światowa.
Nie wiem. Chcecie kupić klasę?
No tak, bo to się opłaca, Gucia.
Dlaczego? Się nie opłaca.
To się opłaca, Gucia. Dawaj. Starczy jeszcze na dwa.
Jeszcze raz mam. Jeszcze jedno.
No masz...
Ej, widzowie! Wiecie co mam? Bardzo fajne rzeczy mam. Ale nie wiem, czy to zrobię. Może tak, może nie. <laughs> Jestem głupi. Jak dzika.
A ja i tak muszę ich zapiąć.
Robię odcinek.
I nie ma. Ile mam aż tych...
Poczekaj, czekaj, Marcel.
Raz.
No bierz te gemy.
Zatrzymam to, okej?
Dobra.